Klinciner Plinker lakuje, krop, by, step instrukcje. Żaden materiał budowlany nie może się pochwalić takiej dwóch odporności, siły i D. Cyfrowa antena. Głównym wskaźnikiem jakości każdej anteny jest jej interakcja z sygnałem powietrznym. Dach dachu falistą z własnymi rękami profilowany arkusz, jest to faliste deski, jest to materiał dachowy wykonany z głosy z głos. Głos przeciwko. Laminowana powłoka nie jest wymagająca. W celu przeprowadzenia wysokiej jakości opieka laminowana wystarczy czyszczenie na mokro lub po prostu czyszczenie za pomocą odkurzacza. W przypadku silnego zanieczyszczenia mydło do prania lub specjalny detergent jest idealny. Duże zanieczyszczenie obejmują ślady z filcowego pióra, wosku z świecy, kleju lub kremu do obuwia. Jest on dostarczany we wszystkich punktach sprzedaży laminatu, jest bardzo proste. Aby opieka laminatu została przeprowadzona na najwyższym poziomie, warto pamiętać, czego nie można użyć podczas czyszczenia. Substancje ścierne i detergenty z zawartością alkaliów doprowadzą do naruszenia koloru i deformacji Twojej płci. Ściśle nie wolno sprzątać metalowymi gąbkami. Zadrapania powłoki staną się zauważalne, trudno będzie je usunąć. Wskazane jest unikanie funduszy opartych na silikonie, wosku i mastyce. Substancje te nie są wchłaniane i pozostawiają nieestetyczne plamy po użyciu. Protvino Nieruchomości oferuje opcje mieszkań i domów. Możesz wybrać swój wymarzony dom. Wiedz, że takie rzeczy jak obcasy, metalowe ramy wózków dla dzieci i samochodów nie boją się laminatu. Kiedy nóż spadnie, może pozostać zadrapanie. Można go łatwo usunąć za pomocą specjalistycznej pasty. Ta opcja jest odpowiednia tylko wtedy, gdy uszkodzenia nie są głębokie. W paskudnej wersji struktury nie można ukryć. Podczas próby jego ujęcia wzór podłogi zostanie zepsuty, nadal lepiej jest uniknąć upadku ostrych obiektów. Od czasu uciekają się do desek castingowych. Ci, którzy mają bardziej zużyte, są ukryte pod sofami i innymi meblami, a bardziej świeże są zamontowane na korytarzach i miejscach największego nagromadzenia mieszkańców domu. Prawidłowa gwarancja opieki długoterminowej usługi laminatu. Skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, Donmet zmień następujące pole, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, Donmet zmień następujące pole, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, informacje kontaktowe, reklama na stronie internetowej zostań autorem i zarabiaj portal budowy Strort 2011-2018.
Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji z witryny jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.